Skala Richtera. Skala logarytmiczna określająca wielkość trzęsienia ziemi na podstawie amplitudy drgań wstrząsów sejsmicznych. Wprowadzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przez amerykańskich geofizyków Charlesa F. Richtera i Beno Gutenberga. Początkowo zdefiniowana była tylko dla lokalnych trzęsień ziemi w Kalifornii. Później definicję skali kilkukrotnie rozszerzono. Miasto zostało założone w tysiąc dziewięćset czternastym. Jego nazwa oznacza w języku angielskim miejsce kotwiczenia, kotwicowisko. W tysiąc dziewięćset dwudziestym otrzymało prawa samorządowe. W czasie drugiej wojny światowej stanowiło ważną bazę sił powietrznych i lotnisko. Tankowano tutaj samoloty lecące z Ameryki i Europy na Daleki Wschód. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym powstał tu uniwersytet University of Alaska. Anchorage jest położone w południowo-środkowej części Alaski. Rozpościera się na terenie przybrzeżnej niziny. Według danych z dwutysięcznego roku Anchorage liczyło dwieście sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, dziewięćdziesiąt cztery tysiące domy i sześćdziesiąt cztery tysiące rodzin. Średnia gęstość zaludnienia wynosi pięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa osoby na kilometr kwadratowy. Anchorage jest najbardziej zróżnicowanym etnicznie miastem tego stanu. dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku o godzinie siedemnastej trzydzieści sześć czasu A K S T, czyli strefy czasowej Alaski, miało miejsce potężne trzęsienie ziemi o sile dziewięć przecinek dwa stopni w skali Richtera. Trwające cztery minuty i trzydzieści osiem sekund, trzęsienie ziemi pozostaje najpotężniejszym trzęsieniem ziemi, jakie kiedykolwiek zarejestrowano w Ameryce Północnej i drugim najpotężniejszym trzęsieniem ziemi, jakie kiedykolwiek zarejestrowano na świecie od czasu rozpoczęcia nowoczesnej sejsmografii w tysiąc dziewięćset roku. Trzęsienie ziemi spowodowało, że rzeki, jeziora i inne drogi wodne zalały się aż do wybrzeża Teksasu i Luizjany. Rejestratory poziomu wody w czterdziestu siedmiu stanach w całym kraju z wyjątkiem Connecticut, Delaware i Rhode Island zarejestrowały trzęsienie ziemi. Był tak duży, że sprawił, że cała ziemia zadzwoniła jak dzwon. Wibracje, które były jednym z pierwszych tego rodzaju, jakie kiedykolwiek zarejestrowały nowoczesne instrumenty. Trzęsienie to spowodowało spektakularne tsunami, które sfilmowano z jednego ze statków w porcie Anchorage. Niewyraźny film pokazał cofającą się wodę niknącą w szczeliny skalnych na dnie morskim, a następnie ogromną falę wtaczającą się do portu. Fala sięgała pięćdziesięciu pięciu metrów wysokości. Było to największe zarejestrowane tsunami w historii.
Terenowe prace badawcze w okolicy Anchorage wykazały, ze względem poziomu morza w stosunku do lądu zmieniły się znacznie w wyniku ruchów ziemi. Tłumaczy się to uwolnieniem płyt tektonicznych, które na siebie napierały. Tereny, które wcześniej były na poziomie morza, teraz znalazły się kilka metrów wyżej. Inne obszary, nawet zalesione, schowały się pod wodą. Uważa się, że w wyniku trzęsienia ziemi zginęło sto trzydzieści dziewięć osób, piętnaście osób zginęło w wyniku samego trzęsienia ziemi, a kolejne sto dwadzieścia cztery zginęły w wyniku kolejnych tsunami na Alasce, w Oregonie i Kalifornii. Pięć osób zginęło w wyniku tsunami w Oregonie, a trzynaście zginęło w wyniku tsunami w Kalifornii. Szkody materialne oszacowano na sto szesnaście milionów dolarów, osiemset siedemdziesiąt jeden milionów dolarów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wydarzenie takie jak trzęsienie ziemi w Anchorage przypomina nam o niezwykłych siłach, jakie drzemią wewnątrz Ziemi i mogą niespodziewanie się ujawnić. Zachęcam pozostawić po sobie ślad, byś nie został zapomniany.